Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Anna Opala. To takie proste. Słowo inspiracji. Życie jest jak uczta, a większość nieszczęsnych frajerów umiera na niej z głodu. Napisała niegdyś Rosalind Russell. Czy wobec tej złotej myśli jeszcze dziwi cię fakt, że nie tylko w powieściach większość ludzi uwielbia kreować w swoim życiu melodramaty, łzy, zdrady i powroty? Im gorzej, tym lepiej. Szlochają, patrząc żałośnie w lustro i zjadają resztki z uczty biesiadników z Olimpu. Czy wiesz, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w poważnym dorosłym życiu ignorujesz swoje słodkie tajemnice i szalone tęsknoty. I masz przy tym świetne wytłumaczenie. Moje życie to stres, pogoń za pieniędzmi, ściganie się z czasem. Czy może być jeszcze gorzej? Pytasz, choć powinieneś o tym porozmawiać sam ze sobą. A gdy będziesz uczciwy, odpowiesz sobie szczerze, że owszem, może być jeszcze gorzej, jeśli twe słodkie tajemnice i szalone tęsknoty nadal będą zamknięte głęboko w zapomnianych szufladach. Twoja tajna broń. Twoja tajna broń to twoje lustro, to twoje ja. Kim jesteś dziś, a jak wyglądałoby twoje życie gdyby? Nadszedł czas na najgorętsze chwile sam na sam ze sobą. Teraz. Spójrz sobie w oczy. Ty sam tworzysz swoją historię. Czas na twoje życie, czas na twoje ja. Nie wybieraj krętych dróg. Śmiało wyjdź na spotkanie ze swoimi wrogami. Zmierz się z demonami.